Dzień dobry, cześć! Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie w kolejnej praktyce jogowej na naszym kursie jogowo-ajurwedyjskim dla kobiet w ciąży oraz w czasie połogu. Także podczas dzisiejszej praktyki stawiamy na wygodę oraz stawiamy na relaks. Także co będzie Ci potrzebne do dzisiejszej praktyki, to kawałek wolnej przestrzeni przy ścianie, ok? Twoja mata, wygodne, swobodne ubranie, dlatego ja ym, postanowiłam pozostać sobie w mojej bluzie, żeby mi było właśnie bardzo swobodnie, e, wygodnie, bezpiecznie. <laughs> Um, te pozycje, które dzisiaj sobie poćwiczymy, będą miały za zadanie rozluźnić głównie e, Twoje biodra, mięśnie nóg, e, pośladków, a także przywołać całą Twoją uwagę do, do oddechu, troszkę się skupić na nim. To pozwoli troszeczkę odciążyć Twoją głowę, zrelaksować umysł. Także mam nadzieję, że będziesz wracała do tej praktyki, kiedykolwiek będziesz miała na nią ochotę. Wiem, że pierwszy trymestr może być e, dużym wyzwaniem e, z powodu, wiadomo, nudności, z powodu zmęczenia. Um, ja niestety nie, niestety, stety nie, nie borykałam się z tymi symptomami, aczkolwiek jestem w stanie sobie wyobrazić, patrząc na moje znajome, jak to może przebiegać. Także stąd właśnie inspiracja tej praktyki dla tych Was, które mierzą się z takimi, z takimi symptomami i które niekoniecznie czują się najlepiej w tym pierwszym trymestrze. Także jesteście wielkie, jesteście silne. Pamiętajcie, że to jest tylko tymczasowe. Wiem, że łatwo mówić, a trudniej faktycznie jakoś tak do tego podejść z takim większym luzem, ale właśnie po to jest ta praktyka, aby troszeczkę się rozluźnić, odciążyć, zrelaksować. Także zapraszam Cię bardzo na matę.
Dobrze, także powoli sobie zaczniemy. Proszę, połóż się wygodnie na swojej macie, przenosząc sobie stopy na ścianę, układając nogi w ten sposób, aby utrzymać dziewięćdziesiąt stopni w kolanach, wyciągnąć kręgosłup, rozluźnić ramiona. Może zamknąć oczy, odłożyć dłonie na podbrzusze i powolutku, powolutku zacząć wsłuchiwać się w swój oddech. Zacząć świadomie wydłużać każdy wdech oraz wydech.
Jednocześnie rozluźniając lędźwia, nogi, podnosząc palce u stóp do góry, rozszerzając je i przyciskając je z powrotem do ściany. Poczuj, jak twoje ciało z każdym wydechem coraz bardziej rozluźnia się i opada w dół. Może przywitaj się ze swoim skarbkiem, wyślij mu dobrą energię. Ja tu sobie przeniosę ręce za głowę, tak abyś lepiej widziała. Zaczniemy sobie powoli od rolowania miednicą. Możesz to zrobić z otwartymi oczami, możesz utrzymać oczy zamknięte. Także na wdechu będziemy podnosić odcinek lędźwiowy do góry, a na wydechu będziemy wciskać go z powrotem do maty. Jeszcze raz wdech i wydech. Przyciskamy świadomie, angażując mięśnie brzucha. I znowu wdech i wydech. Ekstra. Raz jeszcze wdech i wydech. Pięknie. Wróć sobie z powrotem do pozycji neutralnej w kręgosłupie. I teraz zrobimy sobie takie ćwiczonko, w którym będziemy podnosić naszą miednicę biodra do góry, odrywając odcinek lędźwiowy w kręgosłupie od maty i wydech opadać do dołu. Przenieś sobie ręce tak, aby były wzdłuż twojego tułowia i ponownie wdech, góra, zepnij pośladki, zaangażuj mięśnie dwugłowe, czyli te z tyłu uda. I wydech dół. Wdech góra i łagodnie wydech. Opuść biodra do dołu. Ekstra. Powolutku z tej pozycji przenieś sobie prawą kostkę na lewe kolano. Otwórz prawe kolano do zewnątrz. Zostaniemy w takiej pozycji um, gołębia zmodyfikowanej, w której będziemy tutaj, jak czujesz, pewnie rozciągać prawy pośladek, troszkę biodra. Znajdź odpowiednią odległość pomiędzy twoimi biodrami a ścianą, tak żebyś czuła to rozciąganie w, w pośladku oraz w biodrze, ale żeby to nie było zbyt intensywne. Chcemy uniknąć żadnego rwącego bólu. Także jeżeli przesuniesz biodra do ściany, będzie bardziej intensywnie. Jeżeli odsuniesz je od ściany, będzie mniej intensywnie. Super, także weź sobie jeszcze kilka tutaj wdechów i wydechów, próbując rozluźnić coraz bardziej biodra, rozluźnić pośladek. Sprawdzić, czy nie zaciska ci się żuchwa, czy twoja twarz jest rozluźniona. Ok, powolutku przenieś sobie um, tak jakby nogę przez nogę, jak tutaj widzisz, i złap się lewą dłonią za prawą stopę, a prawą dłonią spróbuj uchwycić się za lewą stopę. No i um, trwamy chwilkę w tej pozycji. Jeszcze mocniej rozciągając biodra. Ok, i powolutku wyjdź sobie z pozycji, rozluźnij nogi, poruszaj nimi i zmień stronę, przenosząc lewą kostkę nad prawe kolano. Stopa flex, zadrzyj palce do góry. No i to samo ćwiczonko robimy na lewą stronę. Także ponownie spróbuj rozluźnić resztę ciała, znaleźć odpowiednią odległość pomiędzy twoimi biodrami a ścianą. Tak żebyś czuła rozciąganie, ale nie ból. I tak sobie trwamy, głęboko oddychając do biodra, głęboko oddychając do pośladka. Myśląc o otwarciu, o rozluźnieniu. Ok, i przełóż sobie całkowicie kolano, jakby nogę nad nogą i ponownie spróbuj uchwycić się prawą dłonią za lewą stopę, tą, która jest na górze, a lewą dłonią za prawą stopę, tą, która jest na dole. Ok, no i tak sobie ponownie to chwilkę przytrzymamy. Głęboko oddychając.
Ok, i powolutku wyjdź sobie z pozycji, rozluźnij nogi, pokręć stopami w prawą, w lewą stronę, rozluźniając kostki. Możesz sobie delikatnie wyciągnąć ręce do zewnątrz. Ekstra. Spokojne, łagodne okrążenie. Ok, teraz jedna stopa robi flex, druga point. Ok, super. Ok, <laughs> rozluźniamy, rozluźniamy, rozluźniamy. Odkładamy stopy na ścianę i powolutku przewróć się na lewy bok. Teraz będziemy chciały całkowicie przysunąć swoje pośladki do ściany, jak najbliżej. Czyli przysuwamy się miednicą do ściany i zakładamy nogi na ścianę. Ok? Tak, żeby pośladki były przy ścianie, żeby nie było e, żadnej przestrzeni pomiędzy pośladkami a ścianą. Wyciągamy ręce sobie wzdłuż ciała bądź do zewnątrz i przestawiamy nasze stopy szerzej niż na szerokość naszych bioder. Odkładamy je do pozycji malasany, czyli tego jogowego przysiadu. Okay, tylko zostając właśnie przy ścianie. Możemy dłonie odłożyć na kolana, na uda i łagodnie naciskać je do zewnątrz, tak żeby jeszcze bardziej się otworzyły. Bądź po prostu może już i sama pozycja w sobie będzie bardzo intensywna, także nic już więcej nie dodawaj, jeżeli tak jest. Głęboko oddychaj w stronę bioder, w stronę wewnętrznych partii swoich ud. Możesz tak jak ja delikatnie masować te miejsca, pomagając im się rozluźnić. Możesz odłożyć ręce całkowicie do zewnątrz, tak żeby góra ciała się jeszcze bardziej rozluźniła. I oddychamy. Postaraj się całymi stopami dociskać do maty. I tak sobie chwilkę trwamy. A następnie będziemy przyciskać raz prawe, raz lewe kolano w stronę ściany, a drugie tak jakby odwodzić od ściany. Mam nadzieję, że jest to jasne ym, bardziej z filmiku niż z tego, co mówię. <laughs> Ciężko mi jest ten ruch opisać, ale mam nadzieję, że wiesz, o co chodzi. Tak jakby przyciskamy naprzemiennie kolana w stronę ściany, jednocześnie otwierając drugie do zewnątrz. Ok.
Wracamy do centrum. I teraz wyciągnij sobie lewą nogę do zewnątrz, może prostując ją w kolanie. I kilka razy przenosząc stopę przez flex point, zadzierając palce już do góry i chwilkę zostając w tej pozycji, nadal utrzymując lewe kolano zgięte, prawa noga prosta, wyciągnięta do zewnątrz. Ekstra. Ok, zmieniamy stronę, przyciągając prawe kolano do centrum, wracając do malasany, wyciągając lewą nogę w lewą stronę. Palce point, palce flex. No i zadzieramy palce do góry. Zostajemy w takiej pół malasanie, pół takim szpagacie. Jest to pozycja przygotowywująca nas i nasze ciało do takiego um, szpagatu właśnie przy ścianie. Pozycji, w której obydwie nogi zaraz będziemy um, odkładać na ścianę, otwierać je do zewnątrz. Także tutaj jest taka właśnie pozycja przygotowywująca nas na to, co zrobimy za chwilę, za moment. Pamiętaj o głębokim oddechu. Podczas tej praktyki chcemy faktycznie rozluźnić nasze ciało, sprawić, aby nasza głowa odpoczęła. Także zająć się tym, co się dzieje tu i teraz na macie. Postarać się nie odpływać myślami gdzieś daleko, tak aby dać swojej głowie przerwę od tych wszystkich myśli, skupiając się na tym, co się dzieje tu i teraz. Okej. No i przechodzimy do naszej kolejnej pozycji, otwierając obydwie nogi do zewnątrz, zadzierając palce do góry. Ręce do boku, klatka otwarta. Jeżeli w międzyczasie poczułaś, że twoje pośladki odsunęły się od ściany, to możesz z powrotem wrócić nogami do pionu, przesunąć biodra, pośladki bliżej maty i bliżej ściany i ponownie otworzyć nogi do zewnątrz. Ok?
Super. Możesz odłożyć ręce do boku, możesz odłożyć ręce na brzuszek, połączyć się ze swoim dzidziusiem ponownie. I tak sobie chwilkę zostaniemy. Jeżeli czujesz bardzo intensywne rozciąganie po wewnętrznych stronach swoich ud, możesz w każdym momencie zmniejszyć um, rozstawienie swoich nóg, troszeczkę zmniejszyć ten kąt. Jeżeli czujesz, że jest ok, to jak najbardziej zostań. Możesz w międzyczasie też sprawdzić, czy nie, nie chcesz, nie możesz pójść jeszcze głębiej. Okej. I bardzo, bardzo powoli zbierz z powrotem nogi do centrum, wyciągając je na ścianie, rozluźniając je mocno, redukując napięcie, może troszeczkę pouginaj sobie kolana, rozluźnij kostki, poruszając stopami. Jeszcze chwilkę zostaniemy sobie w tej pozycji.
Z nogami na ścianie, rozluźniając odcinek lędźwiowy, rozpłaszczając go na macie. Jest to już nasza ostatnia pozycja podczas tej praktyki. Także jeżeli do tej pory nie, nie poczułaś takiego rozluźnienia, to jest to teraz już ostatni moment, aby to faktycznie postarać się to ciało całkowicie rozluźnić. Oddać swój ciężar nóg ścianie, oddać swój ciężar tułowia podłodze, poddać się tej pozycji Parivrtta Karini, upewniając się jednocześnie, że cała twarz jest rozluźniona, czoło, powieki, policzki, skronie, usta, żuchwa. Okej. Bardzo, bardzo powoli. Zacznij wprowadzać delikatny ruch w swoje ciało. Może kręcąc nadgarstkami, może wyciągając ręce za głową, zostawiając lewą rękę wyciągniętą, prawą zagarniając nogi, opuszczając je po lewej stronie, odkładając głowę na lewy biceps, jeszcze zostając chwilkę na boku. Powolutku, powolutku. Dziękując sobie za tą cudowną praktykę.
I powoli, jeżeli jesteś gotowa, podnieś się do góry. Znajdź pozycję siedzącą z wyciągniętym kręgosłupem, ramionami rozluźnionymi. Możesz sobie kilka razy pokręcić ramionami do tyłu, poruszać głową, znaleźć siebie ponownie w pozycji siedzącej. Dziękując sobie pięknie raz jeszcze za wykonanie tej praktyki, za rozluźnienie swojego ciała, uspokojenie umysłu, rozciągnięcie i wykonanie takiej pracy fizycznej, po to, aby to ciało poczuło się nieco lepiej. Ja dziękuję Ci bardzo za dołączenie do tej praktyki. Widzimy się już niedługo, już za tydzień w kolejnej praktyce jogowej na macie. Także ściskam Cię bardzo, życzę cudownego tygodnia i do zobaczenia już niedługo. Pa, pa.